Siemka, już wam mówię, co dzisiaj będziemy nagrywać, ale jeszcze wcześniej chciałem wspomnieć o jednej rzeczy. Co tydzień, co środę o godzinie dziewiętnastej na kanale teraz będą wlatywać nowe odcinki, więc będzie duża systematyczność. Dlatego możecie zostawić subskrypcję, żeby być na bieżąco z każdym filmikiem. Będziemy dzisiaj nagrywać dobicie deala z ziomeczkiem. Nie jest to taki zwykły deal, ponieważ jest to osoba, która kupiła najwięcej itemów w ogóle w historii sklepu. Nigdy jeszcze w życiu nie sprzedałem jednej osobie tylu rzeczy naraz, dlatego chciałem przygotować tutaj wszystko, pokazać wam, co ode mnie kupuje i w jakich cenach, a potem po prostu skoczymy na meetupa i dobijemy deala. Żeby nie zapomnieć o żadnym z itemów, przygotowałem sobie tutaj taką małą listę e, wszystkich rzeczy, które muszę zabrać na meetupa. E, mam tutaj taki mały stolik i krzesło, także zaraz wszystko będę pakował e, tutaj na stole. Dobra, a więc pierwszą rzeczą, jaką sprzedaję ziomkowi, e, są to Yeezy trzysta pięćdziesiąt. E, będę wam mówił e, tutaj ceny, sobie sprawdzał, żeby e, nic tutaj nie skłamać. E, a więc je sprzedaję za dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Kolejną rzeczą, już sobie sprawdzam tutaj w notatniku, jest to koszulka Suprema ze świeżego sezonu Queen T w rozmiarze L. I już wam mówię, za ile ją sprzedaję. Sprzedaję ją za trzysta bodajże dwadzieścia złotych, ale jeszcze się upewnię. Tak, trzysta dwadzieścia złotych, także spoko cena. Kolejną rzeczą, już sprawdzam, jest bluza. Bluza od Suprema. Jest to bardzo fajny item. O dziwo, miałem go długo na sklepie, ale też już ziomek ją kupuje. Jest to bodajże bluza z szesnastego sezonu. Następną rzeczą skarpetki. Czarne skarpetki Suprema, dwie parki. A, e, przepraszam, zapomniałem jeszcze e, o cenie, o cenie tej bluzy. E, to akurat pamiętam, bo sprawdzałem niedawno. E, sprzedaję ją za pięćset trzydzieści złotych. E, wracając do tych skarpetek, dwie parki. E, sprzedaję jedną parę po sześćdziesiąt złotych, więc sto dwadzieścia złotych. Zimowa czapka zielona. E, w D S-ie kupiłem ją na dropie, e, jak byłem w Londynie na wakacjach. Sprzedaję ją za trzysta złotych. Także dokładamy do kolejnej, do, do kolejnych rzeczy. Następnie kolejna bluza. Kolejna bluza, jaką kupuję ode mnie ziomeczek. Przygotowałem sobie ją tutaj ładnie, żeby nie była pognieciona. Jest to taka bluza, tutaj mamy na rękawach napis Supreme, nie wiem, czy widzicie. I tutaj tak samo. Z tyłu i z przodu nic więcej nie ma, ale fajna taka jakby pajęczyna, bardzo fajnie, miałem ją kilka razy ubraną. Sprzedaję ją bodajże za sześćset złotych. A więc składamy już tutaj.
Eee, Okej. Okay. Czerwona naklejka Suprema, taki mały szczegół, drobiazg, ale też nie chcę o tym zapomnieć, więc od razu sobie tutaj położę. E, sprzedaję ją za dziesięć złotych. E, następnie, co jeszcze tutaj było? Tak, mam jeszcze dla ziomeczka taki mały gift e, w postaci koszulki. E, koszulka mojego sklepu, już wam pokazuję. E, chwila, chwila. Mm. Tak, dobra. Tutaj jest tisik, e, który wręczam ziomkowi za darmo. E, tyle rzeczy ode mnie kupił, dlatego pomyślałem, że sprawię mu taką miłą niespodziankę właśnie w postaci tej koszulki, więc e, dorzucam mu za darmo do, do całego mm, paku wszystkich tych rzeczy. E, do tego jeszcze, żeby mógł sobie przykleić gdzieś, e, oczywiście będą wlepki, wlepki sklepowe, też już daję. Dobra, a więc e, ja już wszystkie itemy pakuję sobie do siatki, zaraz e, idę to zanieść do samochodu e, i za jakąś godzinkę jestem umówiony z ziomkiem na meetupa e, i będziemy dobijać deala. Dobra, słuchajcie, e, ja wrzucam wszystkie te rzeczy do siatek i zaraz jedziemy na meeta. Dobra, mamy jedną siatę. Dobra. Mamy e, boxa z Easy i mamy trzy siatki itemów, także bierzemy wszystko i jedziemy na meetupa. Dobra, słuchajcie, y, ja już jadę na meeta, także zaraz będę i dobijamy deala. Mam cały stafik. Y, jesteśmy tutaj pod galerią, pod którą umówiłem się na cały meetup, także y, czekamy na ziomala i sprzedaję mu wszystkie te itemy. Jesteśmy już z ziomeczkiem tutaj na meetupie. Y, to jest Crispy, także poznajcie go. Y, dobijamy deala, y, także stary, obejrzyj sobie wszystko, czy wszystko się zgadza. Na spokojnie, tu masz easy, także to pięć dyszek dla ciebie, nie? Tak. Okej, jeszcze ci pomogę wszystko zapakować. Yy, dzięki bardzo za deala wtedy. I takim właśnie oto cudem sprzedaliśmy kilka tych itemów. Yy, ja was, ja wam bardzo dziękuję za to, że zostaliście do samego końca ze mną i zachęcam was do tego, tak jak już mówiłem na samym początku odcinku, żebyście zostawili subskrypcję, bo teraz odcinki będą systematycznie co środę o godzinie dziewiętnastej. Żegnam się z wami, siemanko.